Siemanko, witajcie w nowym odcinku z Sowietów. I tak, dzisiaj wreszcie uda nam się, mam nadzieję, uruchomić Pariosgrad. Wyślę taki samochodzik, żeby dostarczyć tutaj ludzi do tego Kazinhada, gdzie mamy spalarnię, ciepłownię i elektrownię. Chciałem wam też podziękować za komentarze. Naprawdę sporo mi to pomaga, ponieważ już wiem, że jednak na to jedno tutaj ogromne miasto, przynajmniej na tej mapie, wystarczyłoby nam jedna ta ciepłownia, elektrownia też, tylko trzeba robić co jakiś czas i na dużej rurze te przepompownie. A ja znaczy zrobiłem chyba, nie wiem, za daleko wydaje mi się, po prostu trzeba robić to częściej. Chciałem też zachęcić nowe osoby do subskrypcji, dzięki temu jesteście na bieżąco z odcinkami. Ale na wypadek mówię, zrobiłem tutaj jeszcze jedną ostatnią małą ciepłownię. Udało nam się też pozbyć kredytów. Wreszcie, mówię, ruszyło to z kopyta jakoś. Zarabiamy dzięki tutaj aluminium oraz helik- helikopterom. Także fajnie. Tutaj oczywiście zbieramy kolejny statek, żebyśmy mogli sobie zarobić na, na tym mocno. Tu najgorzej jest w tej Shiprozie. Nie ukrywam, że coś tu przydałoby się pokombinować. Fajne też, mówię, mody mi polecacie, bardzo mnie to cieszy, chociażby z tymi śmieciami. No i tak, tutaj to myślę, że przyniosę trochę tych ludzi i pojedziemy chyba pierwszy transport. To, bo oni bo albo będą się tutaj zbierali. Muszę zobaczyć właśnie jakiś przystanek, czy bezpośrednio od domu może pójdą. Coś takiego się zrobi, żeby wysłali po prostu pracowników do tej elektrowni. Zobaczymy, czy to tak zadziała, czy ja będę musiał jeszcze osobne jakieś miasteczko małe zrobić i wysyłać tych ludzi tutaj. No, chociażby z tej strony. Tu w ogóle też jest y, ropa naftowa. Z tej strony, o, z tego tutaj boczku. Chciałem też to wykorzystać, no zobaczymy, jak to się uda yy, z tym miasteczkiem. No dobra, no to co, bierzemy jakiś, co tutaj, samochodzik. Gdzie my tutaj mamy? Niech będzie ten autobus, tylko jakiś taki szybki, ośmiu ludzi. No dobra, może być, bo i tak tutaj nic, no mógłbym tym, ale chodzi mi też tutaj o koszta. A wyślemy tego z N R D. Też patrzyłem na inne jakieś mody, co a propos samochodów i tak dalej, ale na razie stwierdziłem, że to będzie. I tak, na razie jest bez zasilania, dobrze. Pozwól na wprowadzanie się. Zobaczymy, czy coś to od razu nam da. Albo ja po prostu przerzucę część ludzi. E, gdzie tu mamy? Stąd. No, na przykład przenieść dziesięciu.
O, tutaj. I zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Stąd... O kurde, nieodpowiednio jako przystanek dla wybranego pojazdu. To mi się zbytnio nie podoba. E, tu mamy w ogóle tą klinikę, właśnie. Tutaj jest też spoczko. Ambulans. Setkę i tak nie mogą więcej jeździć, więc nie ma sensu. Dobra, weźmiemy sobie tutaj takie. Kurczę, no to niedobrze, powiem wam, muszę chyba mały przystanek wybudować. No bo nie mam jakich, i tak będą musieli jakoś stąd transportować się. Mieli wszyscy ten, tym, przez ten przystanek, przez ten tramwaj, no ale muszę jakoś na początek ich tam wysłać. Co nie jest wcale takie hop-siup, no ale zobaczymy. Weźmiemy sobie taki może darmowy przystanek. Kurczę, tylko teraz też jakoś go ładnie, żeby nie było tutaj problemów. Weźmy sobie coś takiego. E, ulicę, no taki zakręciołek zrobimy. No dobra, o, niech będzie to tak. I tak, stąd niech ładuje tych mieszkańców i niech jedzie tutaj. Co prawda, no dobra, no chodzi mi tu głównie o tą e, elektrownię. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. E, I wbierzemy od razu, niech tutaj idą, tak. Zobaczymy. Problem z zasilaniem, wiem, wiem. A, no i niech rusza. A, właśnie, stacja jest benzynowa, nie dałem stacji benzynowej jeszcze. Ajajaj, to też jest problem. Ale zaraz to opanujemy. Jakąś malutką tą stację benzynową. Może być i ta darmowa w sumie. Co mi tam? E, nawet nie wiedziałem, że taka malutka jest. Dobra. Spoczko. Jakieś parę zbiorników i tyle. Dobra. No i zobaczymy. Na początek mogą się tu wkurzać, ale mam nadzieję, że jakoś to się unormuje. Bo oni muszą być w sklepach i tak dalej. Dobra, jedziemy. Dobra, czyli da się jednak po tych drogach jeździć. Ja nigdy ich nie stosowałem. Ale no zobaczymy, zobaczymy. Fajnie, bo popitalają dziewięćdziesiąt na godzinę. Tu też nam się udało jakoś to ciepło dołączyć, szczęśliwie.
Okej. No zaraz zobaczymy. Oni też oczywiście mają czas podróży. Mogą dosyć długo nawet. No i tutaj będzie problem, bo oni muszą po tych brzydkich drogach jechać. No ale jadą, jadą. Jak tam? Ile to czasu im zajmuje? No prawie ponad dwie godziny. No i liczę, że to ruszy wszystko. Okej. Jest spoko. To ruszyło w takim razie. Nie do końca rozumiem. Yy, dobra, niech on jeździe odpowiednio dla wybranego przystanku. Tutaj, tak? Jeszcze mi też... O kurde, co to jest? Mam tu i tu? Eee... Zaraz, zaraz, zaraz. Pokażcie, gdzie to jest. To jest ten. A ten to jest też tu. Kurde, coś mi się pokićkało. Zaraz, zaraz, zaraz. Zrobimy inaczej. Niech ta Tatra się zatrzymuje tutaj. Ładuje tylko pracowników. I niech tutaj... Właśnie, a propos mi też przystanki końcowe też pisaliście. Teraz mi się przypomniało. Też to jest istotne. E, wymuś wysiadanie pasażerów z tego względem przesiadka na inną linię. Dobra, to tak rozumiem. O, w mordę. No właśnie. Nie jest to podłączone, nie wiem jakim cudem. Przecież tu to idzie wszystko. I tutaj też. Eee, pokaż połączenia elektryczne. Kurde, to jak to jest? To ja, żebym mógł to uruchomić. No powiem wam, że nie ogarniam, bo powinno to sobie jakoś yy, funkcjonować. Czy ja potrzebuję skrzynki jeszcze do tego? A może być tak, kurde. Może być tak mimo wszystko. Dobra, weźmiemy sobie w ten sposób. Tak. I co? To też coś da, daje to coś? Nie daje. Moc niby jest. Chciałem to uruchomić. A, jeszcze wybierz co najmniej jeden ten. No dobra. Coś mi się, coś jakoś to nie wiem, nie działa, nie chce to działać.
Nie można uruchomić, trakcja kolejowa nie jest podłączona do transformatora. O kurde. Jakim cudem? Chyba że... Skrzynka... Nie mam tu skrzynki, kurczę. Tu... No dobra, to inaczej. Ale powinno to, wydaje mi się, dawać prąd. Kurde. Coś, coś nie zadziałało. Tak jakbym chciał. No powinno działać. A czemu nie działa, tego już powiem wam, że nie wiem. Dobra, bierzemy w ten sposób. Tutaj to może być takie nawet mniejsze. Pyk. Pyk. Kurde. Mimo wszystko jakoś dziwnie mi się to odznacza w tych kolorkach. Chyba że co, transformator, ale e, bierzemy kolejny. Co tu się odwaliło, powiem wam. Nie mam pojęcia. Właśnie to jest to, jak się kombinuje. Trakcja kolejowa nie jest podłączona. Hmm. Czyli tak jakby to było niepodłączone, rozumiem. Elektryczność. Ale no tutaj nie widzę. A, chyba że w ten sposób. Ale też nie do końca. No zaraz zobaczymy. Może, że jak tak zrobię, bym musiał to chyba w ten sposób połączyć. I co? Daje to, to prąd? No niby to połączyłem, ale też nie do końca. Nie, nie wiem. Hmm. Gdzie by to znaleźć? Linię takiego napięcia to też nie. Nigdy powiem wam, że kiedyś mi działały tramwaje, nie było z tym problemów żadnych. A teraz coś, albo nie wiem, oni prowadzili... O! Tu coś mam. Punkt zasilania trakcji, ale to jest kolejowej. To też jakby było... Ale trolejbusy to to nie są. Tu mam taki transformator, no ale to jest podłączone. Rozdzielnia. Chyba że trakcja kolejowa, o to im chodzi, ale to też to nie jest trakcja kolejowa. Tylko, yy, no.
Tylko tramwaje to są, kurczę. Powiem wam, że ciekawe. Ciekawe, o co tu chodzi. Niedobrze, bo już ludzi tu zacząłem wprowadzać, a nie ogarniam. Jest połączenie, jest prąd, napięcie jest. Hmm. Zaczęli tu się już wprowadzać. No, powiem wam, że może w jakimś tutaj pytania odpowiedzi. Naukowiec, yy, to też linie wysokiego, elektrownia, połączenia, gdzie to było? No dobra, wiecie co? Znalazłem coś takiego. Czyli tak jakby kolej była też z tramwajami połączona, bo jest napisane, że lokomotywy elektryczne lub tramwaje mogą korzystać tylko z kolei zelektryfikowanej. Także chyba dobrze to patrzyłem na to. Yy, to jakby było to. Ciekawe. No musimy sprawdzić. Powiem wam, że nie wiem, czy to będzie się mi tutaj zgadzało, czy nie. Ale postawimy to tutaj i może to zadziała. Ale też widzę, że lipa. Mimo wszystko nie tak, jakbym chciał. No, kurczę, powiem wam, że nie wiem, co jest grane. Powinno to zadziałać, bo wybierz punkt zasilania kolei trakcji kolejowej i to postawiliśmy. Zbuduj budynek, podłącz go do swojej sieci kolejowej za pomocą zelektryfikowanej kolei. Hmm. No ciekawe. A wydaje mi, bo niby ten znaczek, nie wiem, czy on daje to prąd, czy nie wreszcie. Wydaje mi się, że powinno być spoko, mimo wszystko. Nie mam pojęcia. Możecie mi napisać w komentarzu, jeśli wiecie, co z tym problem z tymi tramwajami. Dziwna sprawa, naprawdę. Wydawało mi się, że połączyłem to. Ale nie chce coś działać mimo wszystko. Chyba że gdzieś, nie wiem, tutaj jeszcze prąd potrzebny jest, ale... Kurczę, no jest tu to. Rozdzielnie oni o transformatorze tutaj mi mówili, prawili. Jeszcze no taki jest transformator. Ale... No też niezbyt, nie chce mi się wierzyć, że taki. To jest trolejbus, ale dobra, też postawimy, sprawdzimy. I co? Też nic z tego. Dziwne. No bo ten zwykły transformator, mówię, zrobiłem, podłączyłem i coś też nie działa.
Stąd jest zasilanie, nie ma tutaj problemu. Tutaj to wszystko powinno działać, funkcjonować. No i nie działa mimo wszystko. No ciekawe, ciekawe. Powiem wam, że yy, nie spodziewałem się tego. A tu jest, no jest moc tego. Podłączyłem to też do tego, żeby nie było problemów. A oni mi cały czas pi- piszą, że yy, tutaj żadnych pasażerów i tak dalej. Że nie mogą tego uruchomić, ponieważ coś tam z brakiem transformatora, ale weźmy jeszcze, co jest, jeszcze mi się nie chce dodać to. A, nie to klikam, jakość. No nie wiem, powiem wam, dziwna sprawa, nie spodziewałem się, dlatego mówię, z koleją się tak średnio, bo zawsze bawiłem, bo ona wymaga troszkę więcej tam rzeczy. O, nie można uruchomić. Stacja kolejowa nie jest podłączona do transformatora. A no właśnie. Dziwne. Mega. Jeszcze, chyba że tutaj muszę podłączyć zaraz, jeszcze też sprawdzimy. E, punkt zasilania. Tylko że to też jest... Dobra, wezmę to tutaj i jeszcze jest coś tak... Oj. To nie chcę tutaj. Jeszcze takie próby mi przyszły do głowy, że mógłbym zrobić to. O kurde, tylko to jest coś mega długie. Zaraz, zrobimy to też, usuniemy. Damy to trochę dalej. Tu. Okej. I weźmiemy sobie jeszcze ten punkt zasilania. I czy to coś da mi? Eee, torowisko, no nawet gdzie to jest zelektryfikowane. Dobra. No i bierzemy jeszcze, <laughs> powiem wam, bo już wydaje mi się, że wszystko zrobiłem, co tutaj było możliwe, ale mogę się mylić. No nie, i to i tak nie działa. Dziwne, naprawdę dziwne. Nie wiem, nie wiem czemu to tak jest.
Widzicie, myślałem, że dzisiaj uruchomimy to, ale muszę, powiem wam, pogłówkować, albo mi ktoś napisze i uratuje to miasteczko. <laughs> Bo, kurde, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Wszystko już tu popróbowałem, kasy wydaliśmy i nic z tego. Dziwne, dziwne, mega. Trudno. Muszę jakoś to przecierpieć. Yy... Nie chciałem, żeby to tak wyszło. No ale nie mam jak tutaj tego połączyć. Jeszcze jest jakieś zagraniczne, ale to jest do czego innego. No i tak to... No lipa. Chyba że jeszcze tu coś jest w zajezdniach. Dla mieszkańców stacja towarowa. Ale nic. Punkt zasilania trakcji. Kurde, tu coś jest. Punkt zasilania trakcji kolejowej. Ale to jest to, co ja robiłem. To jest identyczne. Trakcji kolejowej, punkt zasilania trakcji kolejowej. Także też to się jakoś mi nie... Jest stanowisko do tankowania, ale my nie potrzebujemy. Elektryczne. Tylko jest y, podziemne są jeszcze, a tak to nie widzę tutaj niestety nic. Stacje są towarowe, małe stacje. Nic z tego, powiem wam. Tunele. No nie, no nie ma, nie ma, nie, nie, nie wiem dlaczego to tak jest. No trudno, powiem wam, że zakończymy sobie tutaj odcinek, będzie też taki może troszkę krótszy, chociaż nie wiem ile tam już wyszło, bo przerwałem i tak nagrywanie z tym. Yy, bo mówię, trochę dziwne tu rzeczy wystąpiły. No tutaj możemy pojechać i zasilić to, więc spoko, ale zaskoczył mnie problem z prądem, bo powinno to działać, bo widać, że tutaj no są pracownicy i no jakoś to powinno działać, nie? Stąd i stąd wychodzi prąd. Tu zrobiłem też tą skrzyneczkę. Jest moc, a oni jakby nie dostawało to prądu w ogóle. A moim zdaniem powinni dostawać. Chyba że jeszcze, ale z dwóch stron, ale to bez sensu, bo to prąd i tak... No nie wiem, nie wiem. Powiem wam, że zostawiam ten... Yy, zostawiam to na razie. Dopóki tam nie dowiem się, to niech sobie to tutaj tak funkcjonuje, jak jest. Tych ludzi tu więcej nie wprowadzam, bo zaczynają być problemy. Także na razie to tak zostawimy. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Jeśli się podobało, możesz stawić lajka, zawsze mi to wspomoże z rozwojem kanału. I widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że uruchomimy to miasteczko. A jak nie, no to coś innego wykombinujemy, albo może mi na kreatywnym zobaczę, jak to yy, uruchomić i tak dalej. Także trzymajcie się. Hejka.